Witam moi drodzy bardzo serdecznie na kanale Gotowanie z robotem kuchennym Cobbo. Dzisiaj przy pomocy robota Cobbo 7 przygotujemy sobie pyszne domowe bułki wrocławskie. Na moim kanale znajdziecie już przepis na takie zwykłe pszenne kajzerki. Tym razem będą bułki wrocławskie. Jak wiadomo, domowe pieczywo najlepsze, dlatego zapraszam do obejrzenia filmu z przepisem, a nowych widzów jak zawsze zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Co będziemy potrzebować? Oczywiście mąkę pszenną, tutaj mam mąkę typ 550, potrzebujemy wodę, mleko, drożdże, miękkie masło, cukier i sól. I zabieramy się za przepis. Przepis sobie wybrałam dzisiaj bułki wrocławskie. Wciskamy OK. Tutaj mamy wymienione dokładnie wszystkie potrzebne składniki. Wciskamy przycisk dalej. Tutaj mamy możliwość odważenia sobie wszystkich składników, ale można to robić również na każdym etapie przepisu, dlatego wciskamy dalej. I teraz pierwszy etap. Do naczynia miksującego wlejemy wodę, mleko, dodamy drożdże oraz cukier. To naczynie do gotowania na parze sobie zdejmiemy, nie będzie nam potrzebne. I zaczynamy od wody. Tutaj mam 150 g wody, 170 g mleka. Dodajemy pokruszone drożdże. Tutaj mam 20 g drożdży i 1,5 łyżeczki cukru. Zamkniemy pokrywę. Wciskamy dalej. I teraz w optymalnej temperaturze 37 stopni robot nam przygotuje zaczyn drożdżowy. Start. Ten etap zbliża się już do końca. I teraz dodajemy resztę składników, czyli masło, mąkę i sól. Zdejmiemy pokrywę i dodajemy miękkie masło. Tutaj jest 30 g masła, pół kilograma mąki pszennej i 2 łyżeczki soli. Zamkniemy. Wciskamy dalej i teraz na programie wyrabianie ciasta przez 3 minuty robot nam przygotuje ciasto na bułki. Start.
Ciasto już mamy wyrobione i teraz je sobie zostawimy w misie przez około 50 minut. One sobie nam ładnie podrośnie, a później jeszcze raz je wyrobimy. Zobaczmy, jak to ciasto wygląda. O, tak mamy już pięknie wyrobione ciasto. Teraz to sobie zamknę i odstawiamy do wyrośnięcia. Ciasto nam tutaj wyrasta w robocie, a jak wiecie już z moich poprzednich filmów, robot Cobbo 7 możecie kupić 250 zł taniej, korzystając z mojego kodu rabatowego GOT250. Powiem Wam, że ja tego robota używam praktycznie codziennie. Przekonałam się do niego w 100%, zatem jeśli macie okazję kupić ten robot w niższej cenie, to warto i naprawdę zachęcam. Link do sklepu znajdziecie w opisie pod filmem. Ciasto już mamy wyrośnięte. Zobaczmy, już za chwilę ucieknie z garnka. Pięknie wyrosło. I teraz je sobie jeszcze raz wyrobimy. Zamkniemy. Wciskamy dalej. I teraz 30 sekund ponowne wyrabianie ciasta. Start. O, i ciasto już mamy praktycznie gotowe. I teraz będziemy sobie formować bułeczki. Przełożymy sobie na formę wyłożoną papierem do pieczenia i włożymy do piekarnika na 200 stopni na około 20 minut. Teraz to ciasto przełożę sobie na blat podsypany mąką. I teraz to sobie uformujemy w taki wałek, pokroimy na kawałki i formujemy bułeczki. Ciasto jest bardzo delikatne, takie naprawdę mięciutkie. Będą fajne bułki z tego. Teraz pokroimy na kawałki i już formujemy sobie bułki i odkładamy na formę. I już ostatnia bułeczka ląduje na blasze. Teraz sobie te bułki delikatnie posypię mąką. Natniemy sobie, zrobimy sobie taki przedziałek. I teraz je sobie przykryjemy ręcznikiem kuchennym i odstawimy na około 20 minut do napuszenia. I tak już wyglądają nasze piękne, wyrośnięte bułeczki.
Teraz wciskamy dalej i będziemy piec bułki około 20 minut w temperaturze 200 stopni przy włączonej funkcji termoobiegu i będziemy na koniec podawać z ulubionymi dodatkami. Zatem moje bułki lądują w piekarniku. Bułeczki właśnie wyjęłam z piekarnika, pięknie wyrosły. Teraz je sobie przełożę na kratkę i będą się tutaj studziły. Bułeczki już mamy wystygnięte. Teraz zobaczymy, jakie one są w środku. Na zewnątrz są takie fajne, chrupiące, a w środku będą mięciutkie. O, zobaczcie, jakie fajne bułeczki. Pyszne, domowe pieczywko. Dzisiaj pokazałam Wam, jak w bardzo prosty sposób przygotować sobie takie pyszne, domowe bułeczki z wykorzystaniem robota kuchennego Cobbo 7. Tutaj w robocie Cobbo 7 mamy bardzo dużo przepisów na różnego rodzaju bułki, chleby, także jest w czym wybierać, a wiadomo, domowe zawsze najlepsze. Zachęcam Was zatem do oglądania innych filmów na moim kanale. Przypominam o kodzie rabatowym GOT250, dzięki któremu możecie kupić robot Cobbo 7 aż 250 zł taniej. Będzie mi miło, jeśli dacie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym filmie.